Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami kilkoma wersetami Bożego Słowa i taką moją refleksją, która właśnie po przeczytaniu tych wersetów pojawiła się w moim sercu. Otóż, kiedy służymy szczerze naszemu Bogu i widzimy tego owoce, to każdy z nas powinien być przygotowany na to, że diabłu to się będzie nie podobało. Zrobi wszystko, aby nam przeszkodzić i będzie używał rozmaitych narzędzi. Jednym z tych narzędzi jest właśnie plotka, oszczerstwo, czyli sianie nieprawdy, fermentu, zwątpienia w sercu człowieka, tak jak to zrobił w ogrodzie Eden. On dobrze wie, że podzieleni chrześcijanie to słabi chrześcijanie do tego, aby mu się przeciwstawić. Pamiętajmy o tym, że plotki i różnego rodzaju oszczerstwa sprawiają ból i pozostawiają trwałe ślady, podobnie jak rany fizyczne. I właśnie w przypowieściach Salomona Boże Słowo mówi nam tak: pałką, mieczem, najostrzejszą strzałą jest ten, kto fałszywie zeznaje przeciwko swojemu bliźniemu. Przypowieści Salomona 25:18. Po pierwsze, zdaję sobie sprawę z tego, że ci, którzy to robią, są narzędziem ręku diabła, których ich wykorzystuje i tak naprawdę jest mi ich żal, że ulegli grzechowi. Był czas w moim życiu, że też pokutowałem z tego grzechu, a po drugie mam świadomość stanu mojego serca przed Bogiem. I dzisiaj dzielę się z wami tą refleksją, tym spostrzeżeniem, aby przestrzec, że w Kościele Pana Jezusa są wilki w owczej skórze, którzy ciągle sieją zamęt i rozsiewają nieprawdziwe pogłoski, aby Boża owczarnia doznała rozproszenia, gdyż taką łatwo zwieść. Najbardziej narażeni są młodzi wierzący, którzy nie są jeszcze dojrzali w Chrystusie i bardzo łatwo ulegają takim kłamstwom. Smutne jest to, że również zaobserwowałem to w ostatnim czasie, że takiemu zachowaniu ulegają osoby, które stoją na czele wspólnoty, jacyś pastorzy, przywódcy, czy nawet przywódcy denominacji. Osoby, które powinny dawać świadectwo o swojej dojrzałości chrześcijańskiej i nie rzucać oszczerstwa na lewo i na prawo. Paweł w pierwszym liście do Tymoteusza we wskazówkach do starszych napisał tak: starszy, czyli biskup, prezbiter, ma być nienaganny, trzeźwo myślący, umiarkowany i przyzwoity. W psalmie 15 Dawid w pieśni poszukującej bliskości Pana zadaje Bogu pytanie, kto zamieszka w Twoim namiocie i kto znajdzie się na Twojej świętej górze. I w odpowiedzi możemy przeczytać: ten, kto żyje nienagannie, postępuje w sposób prawy, mówi prawdę z głębi serca, nie obmawia swym językiem i nie wyrządza zła bliźniemu.
Kochani, poddajmy się temu, co Boże Słowo mówi nam na temat plotkowania i strzeżmy swoich ust, abyśmy mówili tylko wtedy, gdy jest to konieczne i stosowne i dotyczy prawdy. Nie plotkujmy, nie rozgłaszajmy nieprawdziwych informacji. Bogu to się nie podoba. Radości w Panu. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.